Dobra. Też to jest roku. Tyle. No to będzie moje wspomnienie i chętnie będę wypadek, że nigdy nie może, ale życzę sobie, żeby był, żeby właśnie uczucia, tyle jak chcę, to chętnie poznam kogoś, ale widzimy się z nami, ale chciałbym, żeby chciałam się potem, tak jak ten Baczek czy kamerzysta, czy Kuźmir i też, że też w ogóle oni kłócili, bo kamerzysta nie nagrywali film i ja też nie powinnam nagrywać mój dom, bo chętnie wypowiadam się tak samo jak Kubaczek z kamerzystą, bo ani nitro, nic innego, bo się najgorzej chyba. I ja powiedziałam, że ja bardzo lubię was. Bardzo ja nie lubię, nienawidzę tego, jak nie wiem, bo ja nie lubię dziewczyn. Bo dziewczyny ja lubię koleżanki. Jak koleżanka ta rozmawia jakiś ten. Ale ja kocham chłopców, a nie tylko babki same. <laughs> To tak myślałam. Ale ja nie interesuję chłopców, czy nie? To jest chyba ostatnie życie wypadku. Tam mówicie potem się już jak chcecie. Chętnie.
Ale zapraszam, bo ostatni film bardzo dużo i jutro będzie 2020. Matko. Życie płakał, będę płakał. Ale to jest 2021 rok. Mały duży błąd. To jeszcze jeden szczał chyba. Gipsy chyba nie są tego szkoły, ale tam kiedyś. Rozkusi upuśćcie ekipę. Jeszcze Six Nine w zwierzeniu. Ale za rok będzie chyba umarł Six Nine albo Disco Marek. Jak on umrze, Disco Manka, samo Six Nine, też to samo będzie robił. Najgorsze ever w moim życiu. Ale będę 2020, będzie dobrze. Jak nie będzie dobrze, najgorsze. Tyle. A tak chętnie prowadzę w domu. Chętnie. <laughs> Dziękuję za obejrzenie. Żegnajcie youtuberzy, żegnajcie moi przyjaciele, rodzina, braci i inne rzeczy. Żegnajcie was wszyscy moi widzowie, pani widzowie. Chętnie chciałabym muzycznie chyba robić tyle kawałka i tyle. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Chętnie, chętnie, chętnie. Dziękuję. Robina. Hej.